Cześć, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek fantastycznej książki. Eee, tym razem odcinek specjalny, ponieważ pojawia się w okolicach, nie wiem dokładnie kiedy, ale pojawia się w okolicach Dnia Matki, także jeśli jeszcze nie złożyliście mamusie, mamusi życzenia, a jest dzisiaj Dzień Matki, to złóżcie jej szybciutko życzenia. Ewentualnie, jeśli był pięć dni temu, to kupcie jej samochód, żeby zapomniała o tym, że zapomnieliście. A dzisiaj książ- książka, w której występuje mamusia i mamusia jest bardzo ważnym e, motywem przewodnim tej książki, czyli Kościotrzep. Trzep, trzep. E, książka napisana przez panią e, Cherie Priest. Cherie... Pisze się C H R J Priest. Czyli ona chyba ma na nazwisko ksiądz, ale nie jestem pewien. Eee, jak ktoś chce mnie poprawiać, to niech mnie poprawia. Ja zapiszę wam to tam gdzieś ten. Eee, tak wygląda pani. I, jej wygląd po prostu mi, niesamowicie mi pasuje jeszcze do tej książki. Ja zakładam, że ona tak ubiera się na co dzień. Strasznie mi się podoba takie niebieskie włoski, jeszcze te gogle i to wszystko. Strasznie fajny klimacik. <clears throat> A Kościotrzep w związku z tym, jak wam pokazuję tutaj piękną okładeczkę, która naprawdę mi się podoba, chociaż nie ma nic wspólnego z zawartością książki. No dobra, prawie nic, ale bardzo, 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 bardzo niewiele. Eee, jest to książka steampunkowa, czegoś, czego jeszcze nie przerabialiśmy. Eee, to tak ogólnie. Eee, fabuła e, zaczyna się fajnie, tak powiem. Generalnie wojna secesyjna, w trakcie wojny secesyjnej gorączka złota, wszyscy tam szukają wszędzie złota, Rosjanie również szukają złota, Rosjanie mają Alaskę, bo nie wiem, czy pamiętacie, Rosjanie mieli Alaskę kiedyś i tam też szukają złota. Problem w tym, że Alaska jest dosyć zimna, zmarznięta i tam ciężko wydobywa się to cholerne złoto w związku ze związkiem, ze związkiem, ze związkiem. Strasznie często powtarzam to słowo. Eee, zrobili wielki przetarg na machiny wydobywcze. Wszyscy naukowcy z całego kraju i świata e, kombinują, jak zrobić wielką machinę wydobywczą. Udaje się to między innymi, e, między innymi, łatwo jemu, Lewi, <clears throat> Leviticusowi Blue, a to nazywa się niebieski. Leviticus, Leviticus Blue, mieszkający w Seattle, tworzy, uważa, uwaga, bo teraz będzie kolejny łamacz, niesamowitą, wytrząsającą kości z ciała machinę wydobywczą doktora Leviticusa Blue. Tak brzmi pełna nazwa tego urządzenia.
E, tworzy to urządzenie, a potem ni z tego, ni z owego, nie wiadomo, czy on miał w tym jakiś zły zamiar, czy coś wykombinował, czy to się wyrwało spod kontroli. Generalnie machina przekopuje się pod większością Seattle, rozpiża to miasto w drobny mak. Nie dość, że mnóstwo osób ginie, bo jak te budynki się zawalają i tak dalej, to do tego trafia na jeszcze na jakieś podziemne złoża gazu. Gazu niezwykłego, tajemniczego, nie wiadomo co to jest, generalnie zamienia ludzi w zombie. W związku z tym mamy rozpiżone miasto pełne zombie. Eee, ludność Seattle, która, której udało się uciec z tego miasta, obwarowuje je takim ogromniastym murem, bo ten gaz jest taki ciężki i on nad tym murem nie przelatuje. Eee, wszystko jest zawalone murem, zamykamy centrum miasta i nikt tam już nigdy nie będzie żył. Eee, a głównie, e, doktor oczywiście Blue ginie. Tak, ginie, znika. Ginie w przestrzeni gdzieś. E, a głównymi bohaterami jest e, Ezekiel Blue, jego syn, który w momencie tej całej katastrofy jeszcze był nienarodzonym, i jego mamusia, Briar Blue. Briar jakaś inna. Już wam mówię, Briar Wilkes? Wilkes. Pisze, pisze się Wilkes, więc wymawia się pewnie Wilkes. Wilkes? Wilkes, może Wilkes. To jest Briar Wilkes. I owa Briar Wilkes jest w zasadzie najgłówniejszą z głównych, główniejszych bohaterów. Do tego jest jeszcze właśnie jej syn Ezekiel. Otóż, yy, żeby za dużo wam nie zdradzić, jej syn Ezekiel trafia do starego Seattle, które jest zniszczone i próbuje znaleźć ślady niewinności swojego tatusia. Jego mamusia zasuwa za nim z matczyną miłością, żeby po, tak po matczynemu go przytulić i po matczynemu go uratować, dlatego jest to książka o matce. Eee, tutaj w ogóle jest dużo tego, że ona czuje się matką, ale nie czuje się żoną tego człowieka. Zobaczycie. Eee, sam Ezekiel w postaci, nie? Sam Ezekiel jest dziwną postacią. Nie wiem, o co mu chodzi. Jest, dobra, jest dzieciakiem. I to przez całą książkę widać, że to jest dzieciak. Dziecięcy dzieciak z dziecięcym myśleniem, z dziecięcym wszystkim, z, dziesię- z dziecięcym bohaterstwem, z dziecięcą głupotą. A Briar jest matką. I to jest y, główna charakterystyka. I ona zrobi wszystko, żeby uratować tego dzieciaka. Ona rzuci się na dziesięć tysięcy zombie z jednym widelcem i wszystkim wydłupie, wydłubie oczy. Eee, o ile je mia- o ile je mają. Eee, tylko po to, żeby zawiązać mu sznurówkę.
Jest tak kompletnie pochłonięta w tym poczuciu matczyności i, i potrzebie, e, potrzebie na, naprawy tego, co on zniszczył i tych wyrzutów sumienia, że ona tak mało mu mówiła o ojcu. A czego mu nie mówiła, to się sami przekonacie, że, że, że zrobi wszystko. To, to krótka charakterystyka postaci. Pomysł jest fajny. Rozwiązanie jest dziwne. Tak szczerze powiem. Jest to e, książka napisana językiem prostym. Zaskakująco prostym. Spodziewałem się czegoś lepszego. Eee, jak na taki format i tyle, i tyle zapisanych stron, to jest to czytadło. Takie leci się, leci się, leci się. O, coś ciekawego, coś mniej ciekawego. Mm, fabularnie i stylem nie jest to geniusz. Chociaż ta, ta podstawa fabuły jest mocna. Eee, później są pewne dziwne rozwiązania. Eee, mocno jest tutaj też ten świat. Ona go naprawdę dobrze przemyślała. Te, to Seattle zgadza się w jakichś elementach z właściwym Seattle z tamtych lat. W pewnych elementach się nie zgadza, ale ona to nawet pisze, że robi to świadomie. Dodatkowo wprowadza tam piratów w cepelinach, którzy kradną te, ten gaz z jakichś powodów. Wprowadza ludzi żyjących w tym mieście, wprowadza struktury mieszkania w tym mieście, wprowadza wielkiego złola, który... Znowu tu mnie denerwuje, złol jest zły, bo jest zły. No. I to jest też problem, że, że te postaci są albo dobre, albo złe. Jak widzimy post, do, do, post, dobro, postać, która wydaje się dobra... O, wreszcie odłamał mi się język. Postać, która wydaje się dobra, to ona jest dobra. Nic was nie zaskoczy. Nie, nie, przesadzam. Ale rozumiecie, rozumiecie, o co mi chodzi. Postać, która jest zła, jest zła. Bo żeby być złym. I to w skrócie, to są, to są błędy tej, tej książki, ale świat jest świetny, świat jest przemyślany i klimacik steampunkowy jest utrzymany przez całą książkę. Przez całą książkę mamy, mamy zombiaki, które są mało steampunkowe, ale jest ten klimat zombiaków. Mamy dziwne machiny, trochę magii, trochę... Mm, trochę magii, trochę technologii, trochę zombiaków, trochę czegoś dziwnego, trochę czegoś, trochę horroru. Steampunk w ogóle jest dziwnym, dziwnym gatunkiem. Ciężko powiedzieć, co jest steampunkowe, a co nie, ale jak widzimy steampunk, to wiemy, że to on. Eee... I co mam jeszcze powiedzieć? Świat postaci, klimat, okładka mi się podoba. Eee, książka wydana jest przez eee, książnicę, jakbyście się pytali. Eee... No tak, no to, to, jest, to jest przede wszystkim jak chcecie czegoś lekkiego z tym klimatem, czego jest mało. Mało jest niezłych książek z klimatem steampunkowym.
I Kościotrzep jeden jest. A naprawdę jest niezła książka. Nie jest arcydziełem literatury, nie będę wam tego wmawiał. Fabuła nie jest specjalnie zatrważająco skomplikowana, ale jest niezła. Język jest niezły. W ogóle tutaj teoretycznie jest powiedziane, że ona raz pisała pod redakcją Martina. Także jak lubicie Martina, to też, to też warto wtedy sięgnąć po tą książkę. No to problemem też jest ten format. To może to jest głupie, ale książka, która jest rozmiarów mojej twarzy, a nawet większa, ciężko mieści się do plecaka, do torby czy do czegoś i ciężko ją zabrać. A z racji na to, że to jest książka taka czytadłowa, to fajnie byłoby ją gdzieś zabierać. A ciężko. Chociaż już grubsze to takie tomiszcza, nie wiem, czy widzieliście Króla Bólu, to się ze sobą woziło wszędzie. No i co? No i dziękuję wam bardzo w takim razie. To chyba będzie moje, moje podsumowanie książki Kościotrzep. O, tak, a kości, tytuł Kościotrzep to oczywiście jest skrót, bo nikt nie jest w stanie wymówić szybko niesamowita, wytrząsająca kości z ciała machina wydobywcza doktora Levitus, Leviticusa Blue. Bez zająknięcia powiedzieć to, powiedzcie to w dwie sekundy, to, to, to jestem z was dumny. Eee, dlatego Kościotrzep jest skrótem. Eee, I stąd jest tytuł. I co? I tyle. I tyle, i tyle. Tą książkę opłaca się kupić i opłaca się przeczytać mimo wszystko. E, dziękuję wam bardzo za, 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 za wysłuchanie i obejrzenie tej recenzji. Oczywiście jeśli wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. E, jak macie jakieś komentarze, to, to walcie śmiało. E, jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie, wejdźcie na mojego fanpage'a Facebook i tam sobie wpiszcie Gerd Marv, a tam znajdzie się taki krwawy walet e, i, i to będę ja. Eee, oczywiście e, pamiętajcie o swoich mamusiach i pamiętajcie o tym, żeby złożyć im życzenia, bo matka jest tylko jedna. Dziękuję wam bardzo i zapraszam na następne odcinki Fantastycznej Książki. Cześć!